Guns by Arasaka.
Nie, wciąż nie udało mi się tego ustalić. Ludzie po prostu plotkują, jak to ludzie. Na ulicy, w barach. Proszę pana, jest dziś dział szturmowy do każdej gastronomii kabuki. Proszę nie krzyczeć.
Arasaka, the finest in personal and commercial weaponry.
Tak, zajmę się tym osobiście. Wkrótce złożę kolejny raport.
V.
Do następnego.
Cześć, V. I pamiętaj, media kłamią.
Arasaka.
V.
Regina, opowiedz mi o Watson. Tak w jednym zdaniu.
Kabuki zbudowali Japończycy, ale mieszkają tam ludzie głównie chińskiego pochodzenia. Northside kiedyś pokrywał chrom, dzisiaj głównie rdza. Mamy tu też akwarium pełne korposów. I to nie jest metafora. Wiesz, co to wszystko oznacza?
Nie da się w jednym zdaniu.
Watson.
I co z Maxem?
Nie jest łatwo.
Zdziwiłbym się, gdyby było. Rozumiem, że nie spodobało mu się to, co pokazałaś.
Też mi się kiedyś nie podobały różne rzeczy. Nadal mi się nie podobają, ale nauczyłam się je lepiej przyprawiać.
Co z nim będzie?
Myślę, że nawet on tego nie wie.
To co chcesz mi powiedzieć?
Tylko tyle, że doceniam twoje starania. Oszczędziłeś większość cyberpsychopatów. Wiem, że to nie było łatwe. Niektórzy już zaczęli terapię. Nawet jeśli nie da im się pomóc, to może czegoś się dowiemy na temat tej choroby. Bo ja nie wierzę, że to tylko kwestia przegięcia ze wszczepami. Kto wie, może napiszę artykuł na ten temat. W każdym razie, oto twoja nagroda.
Dzięki. To co chcesz mi powiedzieć?
O cyberpsychozie?
Nie ma go jeszcze. O, trzeba czekać.
No?
Bill Jablonski?
Okada wytłumaczyła ci wszystko?
Tak, mam na kogoś zlecenie.
Nie na kogoś, tylko na mordercę. Nazywa się Joshua Stevenson. Siadaj za kierownicą, porozmawiamy w samochodzie. Będą go przewozili tą ulicą. Zaczekamy na ich samochód i pojedziemy za nim. Chcę zobaczyć, jak go rozwalasz.
Dlaczego?
Chcę, żeby się bał, zanim zginie.
Dlaczego chcesz go zabić?
Hmm. Nie twoja sprawa.
Wolałbym wiedzieć, w co się pakuje.
Stevenson zabił moją żonę. Posadzili go i miał dostać czapę. Teraz znalazł sposób, by uciec z więzienia. Nie dopuszczę do tego.
Stevenson nie będzie sam? Nikt mi o tym wcześniej nie powiedział.
Zabijesz tylko jego.
Kto będzie mu towarzyszył? Będą uzbrojeni?
To zwykli ludzie, zastraszymy ich, nawet nie kiwną palcem.
Zwykli ludzie, czyli kto?
Ważniaki, które wyciągnęły go z pierdla. Wystarczy, że nie będziesz do nich strzelał.
No to zaczekajmy na nich.
Jak masz na imię?
Jestem V.
Powiem ci coś, Vi. Ten skurwysyn zabił kogoś, kogo bardzo kochałem. Nie mogę znieść myśli, że on... Jadą za nimi już! Pilnuj go, nie może nam zwiać! Uważaj! Nie możemy go zgubić! Kurwa! Ach!
Zatrzymaj auto. Kurwa, hamuj, powiedziałem! Wysiadaj, idziemy. Trzymaj się blisko mnie. Sam to załatwię. Zabiję skurwysyna. Jest mój.
N C P D! Stój, gdzie stoisz! Rzuć broni na ziemię!
Chronisz życie mordercy!
Ani kroku dalej, bo zginiesz!
Stójcie! Nie! Nie! Żadnego zabijania!
To mordercy!
Ja też jestem mordercą! Jeśli zastrzelisz tego drugiego, zrywam naszą umowę!
Vasquez!
Jasne. Dajmy się wystrzelać.
Ożeż, kurwa mać. Nie możemy go tak zostawić. Media rzucą się na niego jak sępy.
Co wy odpierdalacie? Jestem gliną! Zabieraj stąd tę pierdoloną ciężarówkę!
Weźmiemy go ze sobą!
Co?
Mam jechać z wami?
Olga?
Tak, potrzebujecie.
Chyba cię pojebało.
Jeszcze jedno słowo i dzwonię do wytwórni. To będzie koniec twojej kariery.
Gregor, mieliśmy próbę zamachu.
Nikt ci nie zrobi krzywdy. Powiedzmy, że chcecie wynająć.
Tak. Jeden trup. Bill Jablonski. Niekarany. Ale sprawdźcie go dokładnie.
Dobra, co tu jest grane?
Oczywiście, tylko nie przysyłajcie radiowozu.
Jak masz na imię?
Pełna dyskrecja.
Najpierw powiedz mi, co jest grane.
Kurwa, ale się porobiło.
Nie uciekaj, proszę!
Mówiłem ci, sukinsynu, żebyś rzucił broń.
Jesteś mi potrzebny. W porządku, nie musisz mówić.
Trzeba było posłuchać.
Ja jestem Joshua Stevenson.
Wynośmy się stąd. Chłopaki z N C P D posprzątają bałagan.
A twój towarzysz? Kim był?
Bill Jablonski. Kojarzysz?
Ta, kojarzę. Naucz nas liczyć dni nasze, abyśmy posiedli mądre serce.
Hej, ty jesteś V. Słyszałem o tobie.
Nie mogę się odwzajemnić tym samym.
Jest niebezpieczny, nie możemy go zabrać.
Chcę mu zaoferować pracę.
Jezu Chryste.
Gdybym miał popcorn, to właśnie wpierdalałbym go w oczekiwaniu na ciąg dalszy.
Powiesz wreszcie, o co chodzi?
Rachel w jednym ma rację. Nie powinniśmy tu zostać. Jedź z nami. Opowiem ci wszystko po drodze.
Nie zgadzam się!
Rozumiem, ale nie masz tu nic do powiedzenia.
Ha. Nie wiem, o co chodzi, ale jeśli z nimi nie pojedziesz, to już się <laughs> więcej do ciebie nie odezwę.
Niech będzie. Pojadę z wami.
Ruchy! Już jesteśmy spóźnieni.
Czy zdarzyło ci się kiedyś doświadczyć czegoś, co całkowicie zmieniło twoje życie?
Tak.
Zatem łatwo mnie zrozumiesz. Dwanaście lat temu poszedłem siedzieć za napad z bronią w ręku. Z zimną krwią zastrzeliłem kilkoro ludzi. Rozumiesz? Wtedy to dla mnie nic nie znaczyło. Jednak w więzieniu przejrzałem na oczy i postanowiłem naprawić popełnione błędy.
Dlaczego ich zastrzeliłeś?
Miałem w ręku broń. Wierzyłem, że daje mi siłę. Nie spodobało mi się, jak na mnie patrzą. Do dzisiaj pamiętam ich spojrzenie. Niech Bóg nie pozwoli mi zapomnieć.
Nie da się naprawić zabójstwa.
Można zadośćuczynić rodzinom ofiar. Można ostrzec przed błędem innych morderców.
Powiedz wreszcie, czego ode mnie chcesz.
Jeśli będziesz mi towarzyszyć przez resztę dnia, zapłacę ci tyle, ile obiecano za moją śmierć.
Nie masz żadnych pieniędzy.
Wytwórnia ma i zapłaci.
Dalej nie wiem, co konkretnie miałbym robić.
Trzymać się blisko mnie i rozmawiać ze mną.
Rachel wygląda na wygadaną.
Dla niej jestem tylko przykrym obowiązkiem, przepustką do kariery. Chcę rozmawiać z tobą.
Nadal mam kontrakt na twoją głowę. Co jeśli zechcę go wykonać?
Vasquez, pilnuj ich.
Zabiję cię, zanim kiwniesz palcem.
Ja zostanę w samochodzie.
Nie drażnijmy Vasqueza.
Postaraj się streszczać, mamy napięty grafik.
Rozwiążę sprawę między tobą a twoim fikserem.
Niby jak?
Wszyscy będą zadowoleni. Obiecuję.
Do końca dnia?
Do końca dnia.
Jeśli coś mi się nie spodoba, to odejdę.
Nikt cię nie będzie zatrzymywał. Zulejka?
Spóźniłeś się.
Zabrałem po drodze pasażera.
Ktoś z wytwórni?
Pamiętasz, o czym pisałaś w ostatnim liście? To właśnie ktoś taki. Wi, poznaj Zulejkę.
Miło mi cię poznać.
Hmm. Jesteś znajomym Stevensona?
To bardzo dziwna historia.
Matka jeszcze nie wróciła. Wejdźcie do środka, zaczekamy na nią.
Pośpieszcie się, zaczekam na was.
Siadajcie. Napijecie się czegoś?
Mogę szklankę wody?
Pij do woli. W imię Ojca i Syna, i Świętego Ducha. Jeden Bóg. Amen.
Zulejka jest siostrą człowieka, którego zabiłem. Gdy odsiadywałem wyrok, napisała do mnie list. Wybaczyła mi morderstwo. Zaczęliśmy korespondować.
To dzięki tobie Joshua nawrócił się?
Jej list wszystko zaczął.
Straciłam brata, a Bóg dał mi brata.
Dawno już nie słyszałem, żeby ktoś mówił o wierze w taki sposób.
Tym bardziej cieszę się, że trafiłeś pod mój dach.
Powiedz, Vi, wierzysz, że Bóg istnieje?
Wierzę.
Między mną i Zulejką toczy się spór. Pomyślałem, że pomożesz go nam rozwiązać.
O nie. Na nic takiego nigdy się nie zgodziłam.
O co chodzi?
Joshua zwariował. Uważa się za Mesjasza i chce się zabić.
Nieprawda. Nie uważam się za Mesjasza.
Bóg nigdy nie oczekiwałby od ciebie samobójstwa.
To nie będzie samobójstwo.
Dalej nie wiem, co tu jest grane.
Gdy Joshua trafił za kratki, gazety pisały o nim na piątej stronie. A kiedy media zwęszyły, że się nawrócił, trafił do telewizji.
Co w tym złego, skoro mogłem dać ludziom świadectwo wiary?
To, że do więzienia zleciały się sępy. Obiecali zamienić mu karę śmierci na śmierć na krzyżu, jeśli w czasie agonii zgodzi się na kręcenie braindance'u.
Co chcesz przez to osiągnąć?
Kiedyś Zulejka uczyniła ze mnie dziecko Boże. Teraz kolej, żebym spłacił zaciągnięty dług. Chcę dać świadectwo miłości. Zrozumiałe i dostępne dla wszystkich.
Miłości?
Jeśli istnieje bezwarunkowa miłość, musi istnieć też Bóg. Świat musi przypomnieć sobie o nim na nowo. Chcę dotrzeć do podpiętych do paśnika jamochłonów. Do dzieciaków dorastających w sąsiedztwie opanowanym przez gang. Do kurew z Jig Jig Street i do naćpanych korposów. Do morderców, którzy wierzą, że kurtka z naszywkami może zmienić świat. Do płatnych zabójców. Takich jak ty, Vi. Chcę, żebyś rozumiał, co mam zamiar zrobić.
Matka wróciła do domu.
Stevensona znam. A ty kim jesteś?
Nazywam się Vi.
Wynoście się z mojego domu.
Pani El Ahmar, przyjechałem prosić o wybaczenie.
Zamordowałeś mojego syna. Nigdy ci tego nie wybaczę.
Żałuję tego, co zrobiłem.
Wynocha z mojego domu!
Idź już.
Wynoście się!
Chodźmy stąd.
Pani El Ahmar, proszę.
Morderco!
Idźcie już.
Zabiłeś mojego Rubena. Moje dziecko.
Chodźmy do samochodu.